Czy kiedykolwiek wyjęłeś ubrania z pralki i zauważyłeś, że wyblakły, skurczyły się lub nie były już tak miękkie jak wcześniej? Wielu nie wie, że pranie to nie tylko kwestia detergentu i wody, ale także bardzo częstych błędów, które mogą zniszczyć Twoje ubrania, a Ty tego nie zauważysz. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Twoje ubrania nie są trwałe tak długo, jak powinny, lub dlaczego niektóre rzeczy zużywają się już po kilku praniach, prawdopodobnie popełniasz jeden z tych błędów. Ale nie martwcie się, bo dzisiaj Wam to wyjawię. Najczęstsze błędy podczas prania ubrań i jak ich unikać, dzięki czemu Twoje ubrania pozostaną w idealnym stanie na dłużej. Zostań do końca, bo ostatni błąd jest jednym z najpoważniejszych i wiele osób popełnia go nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Pranie ubrań to czynność, którą wykonujemy niemal bez zastanowienia. Wkładamy ubrania do pralki, dodajemy detergent, wciskamy przycisk i gotowe. Wiele osób nie wie jednak, że niektóre nawyki, które wydają się nieszkodliwe, mogą powodować niszczenie tkanin, szybsze blaknięcie kolorów, a nawet skracanie żywotności naszych ulubionych ubrań. Jeśli kiedykolwiek zauważyłaś, że twoje ubrania tracą miękkość, kurczą się, mechacą się lub po prostu nie wyglądają tak dobrze, jak w chwili zakupu, być może popełniasz jeden z tych błędów, nie zdając sobie z tego sprawy. A najgorsze jest to, że z biegiem czasu te drobne awarie mogą spowodować, że odzież ulegnie zniszczeniu znacznie szybciej niż się spodziewano, co zmusi cię do częstszej wymiany rzeczy niż to konieczne. Ale nie martwcie się, bo dziś opowiem Wam, jakie są najczęstsze błędy podczas prania ubrań i co najważniejsze, jak je łatwo naprawić. Wprowadzając tylko kilka drobnych zmian w swoim programie prania, zauważysz dużą różnicę w wyglądzie i dotyku swoich ubrań po każdym cyklu. Zacznijmy więc od pierwszego błędu, który ma związek z czymś, co wszyscy kiedyś zrobiliśmy i co może niszczyć nasze ubrania bez naszej wiedzy. Używanie zbyt dużej ilości detergentu, myśląc, że ubrania będą czystsze. Wiele osób wierzy, że im więcej detergentu doda się do pralki, tym czystsze i świeższe będą ubrania. Jest to jednak błąd, który może spowodować, że na ubraniach nie tylko pozostaną lepkie pozostałości, ale także z biegiem czasu będą gromadzić się nieprzyjemne zapachy. Zamiast polepszyć jakość prania, zbyt duża ilość detergentu może spowodować dokładnie odwrotny skutek. W przypadku użycia zbyt dużej ilości detergentu pralka nie zawsze jest w stanie go całkowicie wypłukać. Oznacza to, że część mydła zostaje uwięziona we włóknach ubrań, tworząc lepką warstwę, która zamiast usuwać brud i bakterie, wychwytuje je. Z biegiem czasu te osady mogą powodować, że ubrania będą wydzielać trwały zapach stęchlizny, nawet gdy dopiero co wyjdą z pralki. Innym problemem jest to, że pozostałości detergentu mogą wpływać na miękkość ubrań. W wielu przypadkach, gdy ubrania stają się szorstkie lub mniej wygodne w dotyku, Nie dzieje się tak dlatego, że tkanina się zużyła, ale dlatego, że pozostałości mydła stwardniały włókna. Dotyczy to zwłaszcza ręczników i odzieży bawełnianej, które z czasem mogą sztywnieć i stracić chłonność. Aby uniknąć tego problemu, najlepiej używać wyłącznie ilości zalecanej przez producenta detergentu. Jeżeli ubrania nie są zbyt brudne, można nawet nieco zmniejszyć dawkę, bez wpływu na efekt prania. Dodatkowo wybranie dodatkowych cykli płukania pomaga usunąć wszelkie pozostałości mydła, które mogą pozostać na tkaninach. Bardzo skutecznym rozwiązaniem tego problemu jest dodanie białego octu do przegródki na płyn zmiękczający. Ocet nie tylko pomaga usunąć pozostałości detergentu, ale także pozostawia ubrania bardziej miękkie i świeższe, bez potrzeby stosowania dodatkowych środków chemicznych. W przeciwieństwie do konwencjonalnych środków zmiękczających tkaniny, które pozostawiają warstwę na odzieży, ocet działa poprzez eliminację pozostałości i neutralizację nieprzyjemnych zapachów. Jeśli do tej pory myślałeś, że więcej detergentu oznacza więcej sprzątania, czas zmienić ten nawyk. Zmniejszając ilość mydła i upewniając się, że pralka dokładnie wypłukana ubrania, zapobiegniesz gromadzeniu się osadów i uzyskasz świeższe, bardziej miękkie i naprawdę pachnące ubrania. Przejdźmy teraz do kolejnego błędu, który ma związek z temperaturą wody i tym, jak może ona wpłynąć na trwałość Twoich ubrań. Niezauważalnie. Pranie ubrań przy niewłaściwej temperaturze wody. Temperatura wody odgrywa zasadniczą rolę w czyszczeniu ubrań, ale wiele osób wybiera ją losowo, nie wiedząc, że może to spowodować uszkodzenie ich ubrań, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Używanie zbyt gorącej wody może spowodować kurczenie się ubrań, szybsze blaknięcie kolorów lub utratę miękkości włókien. Z drugiej strony, zawsze mycie zimną wodą może spowodować, że niektóre plamy i bakterie nie zostaną całkowicie usunięte. Jednym z najczęstszych błędów jest wkładanie wszystkich ubrań do pralki z gorącą wodą, myśląc, że dzięki temu będą czystsze. Gorąca woda skutecznie usuwa tłuszcz i bakterie, ale w przypadku wielu tkanin może być zbyt agresywna. Odzież bawełniana może się kurczyć, odzież syntetyczna może stracić swój kształt, a jasne kolory mogą z czasem blaknąć. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje ulubione ubrania zrobiły się ciasne po praniu, przyczyną może być gorąca woda. Z drugiej strony, mycie zawsze zimną wodą też nie jest najlepszą opcją. Choć zimna woda pomaga zachować kolory i zapobiega niszczeniu tkanin, nie zawsze wystarczy usunąć nagromadzony brud, szczególnie z odzieży mocno używanej lub z plamami tłuszczu i potu. Ręczniki, pościel i ubrania, które mają częsty kontakt z ciałem, takie jak bielizna i t-shirty, mogą gromadzić bakterie, jeśli są prane wyłącznie w zimnej wodzie. Aby uzyskać najlepsze rezultaty bez uszkadzania odzieży, idealnie jest dostosować temperaturę do rodzaju odzieży.
Ciepła woda o temperaturze od 50 do 60 stopni jest przydatna do prania pościeli, ręczników i białych ubrań, które wymagają dokładnego czyszczenia. Ciepła woda o temperaturze od 30 do 40 stopni to najlepsza opcja w przypadku większości codziennych ubrań, ponieważ dobrze czyści, nie uszkadzając włókien. Zimna woda poniżej 30 stopni jest idealna do prania delikatnych ubrań, tkanin syntetycznych i odzieży w ciemnych kolorach, zapobiegając ich kurczeniu się i blaknięciu. Jeśli nie masz pewności, jakiej temperatury użyć, dobrą zasadą jest sprawdzenie metki na każdym elemencie ubrania przed jego praniem. Często ignorujemy te małe symbole, ale jest tu kluczowa informacja, dzięki której ubrania będą służyć dłużej i nie będą się zużywać. Teraz, gdy już wiesz, jak wybrać odpowiednią temperaturę dla każdego rodzaju odzieży, przejdźmy do kolejnego błędu, który wiele osób popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy i który może polegać na skróceniu żywotności ich ulubionych ubrań. Przeciążanie pralki i brak miejsca na prawidłowe wypranie ubrań. Kiedy nagromadziło się w nas dużo brudnych ubrań, kuszące jest włożenie ich jak największej ilości do pralki, aby szybciej skończyć. Jednak wielu nie wie, że przeciążenie bębna może spowodować, że ubrania nie zostaną odpowiednio wyczyszczone, a ich zużycie będzie większe przy każdym praniu. Chociaż może się wydawać, że optymalizujesz czas i wodę, w rzeczywistości możesz skrócić żywotność swoich ubrań, nie zdając sobie z tego sprawy. Jednym z głównych problemów związanych z przepełnieniem pralki jest to, że woda i detergent nie mogą swobodnie przepływać pomiędzy ubraniami. W każdym cyklu prania woda musi przepływać przez odzież, aby usunąć brud i pozostałości detergentu. Jeśli jednak pralka jest przepełniona, ubrania są pakowane razem, co uniemożliwia prawidłowe wnikanie wody. W rezultacie niektóre elementy są nadal brudne lub zawierają pozostałości mydła, co z czasem może powodować nieprzyjemny zapach. Innym problemem jest to, że wirowanie staje się mniej skuteczne. Gdy pralka jest przeciążona, bęben nie może obracać się z taką samą siłą, przez co pranie nie zostaje całkowicie odsączone. Powoduje to, że ubrania wychodzą zbyt mokre, co wydłuża czas suszenia i zwiększa ryzyko pojawienia się stęchłego zapachu. Ponadto nadmierna waga może powodować brak równowagi w silniku pralki, co wpływa na jej długotrwałą pracę i powoduje przedwczesne zużycie urządzenia. Aby mieć pewność, że ubrania zostaną prawidłowo wyprane, najlepiej zapełnić pralkę, pozostawiając wolną przestrzeń na szerokość dłoni pomiędzy ubraniami a górną częścią bębna. Dzięki temu woda i detergent lepiej się rozprowadzają, zapewniając dokładne czyszczenie każdej odzieży. Wskazane jest również, aby nie mieszać zbyt wielu rodzajów tkanin w jednym wsadzie, ponieważ niektóre ubrania wymagają więcej miejsca do poruszania się bez uszkodzeń. Jeśli zgromadziło się dużo ubrań, zamiast wrzucać je wszystkie do jednego prania, lepiej podzielić je na dwa mniejsze ładunki.
Może się wydawać, że zajmie to więcej czasu, ale w rzeczywistości Twoje ubrania będą czystsze i szybciej wyschną, zapobiegając powstawaniu nieprzyjemnych zapachów i niepotrzebnemu zużyciu. Przejdźmy teraz do kolejnego błędu, który ma związek z jedną z najbardziej zapomnianych części prania i może powodować brudzenie ubrań zamiast pozostawiania ich naprawdę czystych. Brak regularnego czyszczenia pralki. Pralka to urządzenie odpowiedzialne za utrzymanie naszych ubrań w czystości, jednak wiele osób zapomina, że wymaga ona również konserwacji. Jeśli pralka nie jest często czyszczona, we wnętrzu pralki mogą gromadzić się pozostałości detergentu, płynu do zmiękczania tkanin i brudu z ubrań, co w dłuższej perspektywie powoduje nieprzyjemny zapach i wpływa na czystość ubrań. Jednym z najczęstszych błędów jest myślenie, że pralka czyści się sama przy każdym cyklu prania. Chociaż woda i mydło przepływają przez bęben, nie oznacza to, że wnętrze urządzenia jest wolne od zanieczyszczeń. Z biegiem czasu wilgoć i piana mydlana tworzą lepką warstwę, która sprzyja rozwojowi pleśni i bakterii. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że świeżo wyprane ubrania nie pachną tak świeżo, jak powinny, istnieje duże prawdopodobieństwo, że twoja pralka wymaga dokładnego czyszczenia. Innym częstym problemem jest osadzanie się brudu na gumie bębna, zwłaszcza w pralkach ładowanych od przodu. Wilgoć uwięziona w tym miejscu może powodować powstawanie czarnych plam z pleśni, które nie tylko wpływają na zapach ubrań, ale mogą również przenosić bakterie na ubrania przy każdym praniu. Ponadto w szufladach na detergenty i płyny do zmiękczania tkanin gromadzą się pozostałości, które, jeśli nie zostaną wyczyszczone, utworzą warstwę lepkiego, śmierdzącego brudu. Aby uniknąć tych problemów, zaleca się dokładne czyszczenie przynajmniej raz w miesiącu. Skuteczną metodą jest uruchomienie pustego cyklu prania z gorącą wodą i filiżanką białego octu. Ocet pomaga rozbić pozostałości detergentu oraz eliminuje bakterie i nieprzyjemne zapachy. Aby uzyskać głębsze czyszczenie, możesz również dodać pół szklanki sody oczyszczonej, która pomoże usunąć brud z bębna i wewnętrznych kanałów. Ważne jest również ręczne czyszczenie gumy pralki za pomocą szmatki zwilżonej octem lub mieszaniną wody i kilku kropli wybielacza. Jeśli na powierzchni znajdują się plamy pleśni, możesz je wyszorować starą szczoteczką do zębów, aby całkowicie je usunąć. Dodatkowo szufladę na detergent należy wyjąć i umyć gorącą wodą przynajmniej raz w miesiącu, aby zapobiec gromadzeniu się piany z mydła. Kolejnym kluczowym nawykiem pozwalającym utrzymać pralkę w dobrym stanie jest zostawianie drzwi bębna otwartych po każdym praniu.
Pozwala to na całkowite wyschnięcie wnętrza i zapobiega gromadzeniu się wilgoci, która jest główną przyczyną pleśni i nieprzyjemnych zapachów. Wskazane jest również sprawdzanie od czasu do czasu filtra pralki, ponieważ gromadzą się tam ślady brudu i drobnych przedmiotów, które mogą mieć wpływ na działanie urządzenia. Jeśli nigdy wcześniej nie czyściłeś swojej pralki, teraz jest czas, aby zacząć. Zauważysz, że twoje ubrania będą pachnieć znacznie świeżo i bez śladów pozostałości detergentu. Przejdźmy teraz do kolejnego błędu, który dotyczy suszenia ubrań i tego, jak robić to we właściwy sposób, aby zapobiec przedwczesnemu zniszczeniu ubrań. Nieprawidłowe suszenie ubrań i niszczenie włókien, nie zdając sobie z tego sprawy suszenie, to jeden z najważniejszych etapów procesu prania. Jednak wiele osób robi to nieprawidłowo, nie wiedząc, że niszczy to swoje ubrania. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że po wyschnięciu twoje ubrania stają się szorstkie, tracą kształt, a nawet wydzielają nieprzyjemny zapach, być może popełniasz niektóre z tych błędów. Jednym z najczęstszych problemów jest nie potrząsaj ubraniami przed ich powieszeniem lub włożeniem do suszarki. Wiele osób wyjmuje ubrania z pralki i od razu je wiesza, nie zdając sobie sprawy, że powoduje to zmatowienie włókien i powstawanie zmarszczek trudnych do usunięcia. Potrząsając każdym ubraniem przed powieszeniem, pomagasz tkaninie powrócić do naturalnego kształtu, a ubrania wyschną bardziej równomiernie. Kolejnym błędem jest suszyć ubrania w niewentylowanym pomieszczeniu. Jeśli wieszasz ubrania w domu bez dostępu powietrza lub otwieranych okien, wilgoć zostaje uwięziona, a ubrania schną dłużej, co może powodować nieprzyjemny zapach. Jeśli nie masz innego wyjścia, jak suszyć w pomieszczeniu, spróbuj umieścić w pobliżu wentylator lub powiesić ubrania w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. Słońce jest doskonałym sprzymierzeńcem do suszenia ubrań i naturalnego usuwania bakterii, ale zbyt długie wystawianie niektórych elementów odzieży na bezpośrednie działanie promieni słonecznych może spowodować szybkie blaknięcie kolorów. Dotyczy to zwłaszcza ciemnych ubrań, które z czasem mogą blaknąć i matowić. Aby tego uniknąć, najlepiej powiesić ubrania w zacienionym miejscu lub wywrócić je na lewą stronę, aby ograniczyć wpływ promieni słonecznych. Jeśli używasz suszarki, jednym z najpoważniejszych błędów jest włóż zbyt wiele ubrań w jednym cyklu. Podobnie jak w przypadku pralki, przeciążenie suszarki uniemożliwia prawidłową cyrkulację gorącego powietrza, powodując zawilgocenie niektórych ubrań, a innych przegrzanie, co może spowodować uszkodzenie włókien. Aby suszenie było efektywniejsze, najlepiej podzielić pranie na mniejsze wsady i dobrać odpowiedni program do każdego rodzaju tkaniny. To także jest ważne. Po każdym użyciu należy wyczyścić filtr kłaczków suszarki. Wiele osób o tym zapomina, ale jeśli filtr jest zatkany, Cykl suszarki będzie trwał dłużej, a ubrania pozostaną z dziwnym zapachem z powodu gromadzenia się pozostałości. Kolejną sztuczką, która pozwala zachować miękkość ubrań bez konieczności stosowania przemysłowych środków zmiękczających, jest użyj kulek wełny w suszarce. Kulki te pomagają zmniejszyć elektryczność statyczną, naturalnie zmiękczają włókna i przyspieszają proces suszenia, co również pomaga oszczędzać energię. Prawidłowe suszenie ubrań nie tylko utrzymuje je w dobrym stanie na dłużej, ale także zapobiega powstawaniu nieprzyjemnych zapachów i zmniejsza zużycie tkanin. Przejdźmy teraz do kolejnego błędu, który dotyczy sposobu przechowywania ubrań i tego, dlaczego niewłaściwe przechowywanie może mieć wpływ na ich świeżość i trwałość. Nieprawidłowe przechowywanie odzieży wpływające na jej świeżość i trwałość. Wiele osób uważa, że gdy ubrania są już czyste i suche, wystarczy je złożyć lub powiesić. Jednak sposób przechowywania ubrań może mieć wpływ zarówno na ich zapach, jak i trwałość. Jeśli kiedykolwiek wyjąłeś z szafy ubranie, które utraciło świeżość lub ma zapach stęchlizny, być może popełniasz błędy podczas przechowywania. Jednym z najczęstszych problemów jest przechowuj ubrania, gdy są jeszcze lekko wilgotne. Czasami odzież wydaje się sucha w dotyku, ale jeśli wilgoć zostanie uwięziona we włóknach i umieszczona w zamkniętej szufladzie lub szafie, ciemne, pozbawione wentylacji otoczenie może powodować nieprzyjemny zapach, a nawet rozwój pleśni. Aby tego uniknąć, najlepiej przed odłożeniem ubrań upewnić się, że są całkowicie suche. Kolejnym błędem jest niewietrzenie regularnie szafy. Zamknięte pomieszczenia mają tendencję do gromadzenia się wilgoci i nieprzyjemnych zapachów z biegiem czasu, co może mieć wpływ na świeżość odzieży. Aby tego uniknąć, zaleca się otwieranie drzwi szafy przynajmniej raz w tygodniu na kilka minut, aby umożliwić cyrkulację powietrza. Do szuflad można włożyć także małe torebki z sodą oczyszczoną lub węglem aktywnym, gdyż materiały te pochłaniają wilgoć i zapobiegają powstawaniu nieprzyjemnego zapachu. Jeśli chcesz, aby twoje ubrania na dłużej zachowały świeży zapach, jest to dobry pomysł, używaj torebek materiałowych z lawendą, liśćmi eukaliptusa, a nawet suszonymi plasterkami skórki pomarańczy. Te naturalne składniki nie tylko pozostawiają przyjemny zapach na ubraniach, ale także pomagają odstraszać owady, takie jak ćmy. Kolejnym nawykiem, o którym wiele osób zapomina, jest tak zwany przechowuj ubrania w niewłaściwym miejscu. Niektóre tkaniny, takie jak gruba bawełna lub wełna, mogą się wypaczać, jeśli będą zbyt długo zawieszane na wieszakach. W takich przypadkach najlepiej je złożyć i ułożyć na półkach. Natomiast ubrania takie jak koszule, bluzki czy marynarki należy wieszać, aby uniknąć zagnieceń i zachować swój pierwotny kształt. Jeśli korzystasz z wieszaków, ważne jest, aby wybrać te odpowiednie.
Wieszaki druciane mogą pozostawiać ślady na ramionach odzieży i powodować utratę jej struktury. Wieszaki drewniane lub aksamitne są lepszym rozwiązaniem, aby uniknąć wypaczania delikatnych tkanin. Jest to również zalecane: nie przeciążaj szafy zbyt dużą ilością ubrań. Ubrania upakowane zbyt ciasno nie tylko łatwo się gniotą, ale także mogą stracić swój świeży zapach z powodu braku wentylacji. Jeśli zgromadziło się za dużo ubrań, być może nadszedł czas, aby je wyczyścić i pozbyć się tych, których już nie nosisz. Stosując się do tych wskazówek, Twoje ubrania pozostaną świeże i w idealnym stanie na dłużej. Przejdźmy teraz do wniosków i ostatniej wskazówki, która pomoże Ci zoptymalizować rutynowe pranie i przechowywanie, tak aby Twoje ubrania służyły znacznie dłużej. Teraz, gdy znasz te typowe błędy podczas prania, suszenia i przechowywania ubrań, zdasz sobie sprawę, że w wielu przypadkach problemem nie jest jakość ubrań, ale nawyki, które mamy, nie zdając sobie z tego sprawy. Od użycia zbyt dużej ilości detergentu, po przeładowanie pralki lub brak wentylacji szafy, każdy najdrobniejszy szczegół wpływa na trwałość naszych ubrań. A co najważniejsze, naprawienie tych błędów nie wymaga dużego wysiłku. Dzięki prostym zmianom w sposobie prania i pielęgnacji ubrań możesz zachować ich miękkość, przyjemny zapach i świetny stan przez znacznie dłuższy czas. Prawidłowe oddzielanie ubrań, wybieranie odpowiedniej temperatury, upewnianie się, że pralka jest czysta i pozostawienie ubrań do całkowitego wyschnięcia przed ich odłożeniem to proste nawyki, które będą miały ogromne znaczenie. Jeśli zauważyłeś, że niektóre z Twoich ulubionych ubrań szybko się zużywają lub nie pachną tak świeżo, jak powinny, spróbuj zastosować te triki, a efekty zobaczysz błyskawicznie. Nie tylko zaoszczędzisz pieniądze, unikając częstej wymiany ubrań, ale także będziesz cieszyć się czystszymi, bardziej miękkimi i znacznie przyjemniej pachnącymi ubraniami. Teraz powiedz mi w komentarzach, który z tych błędów popełniłeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy jest taki, który już zastosowałeś lub taki, który planujesz teraz poprawić? Chętnie poznam Twoje doświadczenia. I zanim odejdziesz, subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących sprzątania, organizacji i pielęgnacji domu. Do zobaczenia w następnym filmie z kolejnymi trikami, które ułatwią Ci życie.